Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Lucjusza. W poprzednim odcinku zabraliśmy aparat dziadkowi i wymieniliśmy w nim kliszę. E, No bo się skończyła. To tu jest nazywana raczej papierem, ale anyway. E, W każdym bądź razie mamy materiał, na którym będziemy zapisywać zdjęcia. Otóż tak. Musimy zrobić... A, jeszcze krzyż muszę odwrócić. Klik, ok. Mamy na materiał, na którym będziemy zapisywali zdjęcia. Kim ty jesteś?
Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette. I would, but I have to wait until your father gets here.
Wait a second. This kaseta?
Oh, you found it. Awesome. Thanks a lot, Lucius. I'm sure you'll like it too.
No pokaż, co tam masz, dawaj.
Ah, after all we've been through, isn't it nice to just relax and listen to some great music? Hey, little dude, ever seen one of these? You know, time passes a lot faster with music.
Dobra, nie pierdzielcie mi tutaj, ja muszę... Ja chcę jedną rzecz sprawdzić. A to jeszcze właśnie jedna rzecz. Hmm. Wspomnienia rodzą się w mgnieniu oka. Aha, nie sprawdziłem tego. A nie, dobra, jest, jest spoko, jest spoko. Em, dobra. Musimy iść do piwniczki winnej. W zasadzie no to nie musimy, ale ja chcę zobaczyć, co to jest za tajemne przejście. W zasadzie... Dobra, co my tutaj mamy? E, to są schody. Nie mogę myszką wam pokazać, więc przepraszam bardzo. A tak, to są schody. Musimy iść pójść korytarzem. Tutaj jest ta, mm, ten pokój z winem. A więc tutaj jest secret door. Aha. No, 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 dobra, dobra, dobra. Czyli naprzeciwko wyjścia tak naprawdę. Okej. Tutaj i tutaj w zasadzie, tak? Wow! Ej, ale nie wiedziałem o tym tak na serio. What the fuck? Ciekawe, co tu będzie. O, sekrety. <laughs> Co my tu mamy? Co może być schowane tutaj? What the fuck? What the fuck? Co to jest? Co to kuźwa jest? Chwila, chwila. Niezapalone świece. To nie, mogę jakoś zapałek użyć. Nie wiem nawet skąd mam zapałki. Ale włączyłem to, ten rozdział i mam zapałki. Klik. Nie wiem, czy ja muszę w ogóle ich używać tutaj na tym. Nie wiem, co, co mi to w ogóle da. No, a, jeszcze z tej strony. Nie. Proszę. Kurde, co to jest? Co, co, co tu chodzi w ogóle? Ja pierdykam.
Yy. Co to jest? To też jest świeca? Nie, to nie jest świeca. Co to jest? Pills! Butelka jakiejś śmiercionośnej trucizny. Okej. Okay. A, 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 a. Co to jest za pomieszczenie w ogóle? Tu jakiś kult szatanowi oddawali, czy jak? No raczej, jak tu jest odwrócony krzyż. A mogę go z powrotem odwrócić? Eee. <laughs> Mogę, okej. Um, co my jeszcze tutaj mamy? Krew, no to nic nowego. Co to jest? Cześć. Co wy tutaj macie? Ło, zamknięte. Ho, ho, ho. Tu będzie się na koniec gry wchodziło, czy jak? E, nie mam pojęcia, dlaczego ja tu trafiłem. O co chodzi w ogóle z tym wszystkim, ale okej. I tu jakieś są, nie wiem, miski na krew, czy na coś? What the fuck? Ach. Dobra, nie mam chyba tutaj nic do zrobienia. Kajdany używane do przykuwania U F R do stołu. Co? Okej, jeżeli tu będzie się rozgrywał koniec gry... Nie wiem, bo nie oglądałem żadnego let's playa, więc git. Jeżeli tu będzie się rozgrywał koniec gry, to dość... Dość czarno widzę całe tutaj wszystkie losy bohaterów. Bohaterów, w zasadzie domowników. Ale okej, okej. Do przodu. E, tutaj. Musimy chyba zdjęcie zrobić. Jakoś muszę pokazać to Jovidzie. A Jovida musi zobaczyć, jak koleś obrabia tą laskę. <clears throat> Ten Tom, no właśnie. Eee, brrr, na górę, tak? Na górę w zasadzie. Eee, tak, tylko chyba nie tędy za bardzo. Lobby, nie, no tędy, dobra. Czyli tak, na górę. O, idę w zasadzie w dobrym miejscu. Gdzie? Co tu jest? Mogę czegoś dotknąć? Nie, wydawało mi się. Okej. Mogę przełącznik, ale przełącznik mi jest niepotrzebny. W którą stronę to było? Tu czy tam? Tu? Czyżby to było tutaj? Muszę tutaj pójść? Gdzie leżą ubrania? Nie tutaj, czyli nie tu. E, to jest po tamtej stronie wtedy. Ech, długi bieg przez korytarz. Kurde, jakby ktoś taką chatę odbudował w Minecrafcie. <clears throat> Tak naszła mnie teraz myśl, to by dość ciekawie wyglądało. Nie myślałem, <laughs> że to jakiś przełącznik jest. Eee, tu. Okej, jestem, krótkie cięcie chyba z wiadomego powodu. Także teraz tak, co ja mam zrobić?
Wait. Shh. Do you hear something?
O nie, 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 nie.
<laughs> Mam nadzieję, że nie wyjdą stamtąd. Czyli muszę zrobić tak jak paparazzi, tak? Hmm. Mm, pstrykanie zdjęć gwiazdom. No tutaj nie gwiazdą, ale tak. Fuck.
Wait.
Ah, yeah, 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 yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. To nic, nie martw się tym. Oh, you don't know something, you don't know something. Co to jest? Wykonane przez ciebie zdjęcie. Co ja muszę zrobić z nim? Dać się Jowidzie chyba, tak?
Seen your uncle yet?
Mogę ci to dać? Czy w jakiś subtelniejszy sposób bardziej? No i co ja ci muszę zrobić? Ja muszę chyba jakoś położyć ci to zdjęcie, co? W jakimś miejscu widocznym.
Seen your uncle yet?
Tak, tak. Klucz? Dawaj, bierz ten klucz. Bierz ten zasrany klucz. No. Nie mogę tego zdjęcia w żaden sposób położyć. Ja muszę gdzieś położyć tu blisko, na pewno. Tu nie ma innego miejsca. Hmm. Tutaj? Już zgaduję, ale naprawdę nie mam pojęcia, gdzie bym mógł to położyć. A. Hmm, hmm, hmm. Jeszcze raz. <clears throat> Eee, wiem, że łączy ją coś z wuj Tomem. Widziałem wuja Toma z Susan. Gdyby tak udało się pokazać to Jowidzie. Myślę, że znajdę aparat w gabinecie dziadka. <clears throat> Spoko. Hmm. Kolczyki. Hmm. Nie. Kurde, nie mam pomysłu, co bym mógł tu zrobić. Mam ci to dać?
Have you seen your Tio? Your, your Uncle Tom?
Ej, bierz to zdjęcie, bierz to zdjęcie, zobacz na to zdjęcie. Nie? Mam się przechadzać przed tobą z tym zdjęciem? Halo, tu, tu.
Seen your uncle yet?
Widziałaś to zdjęcie, kochaniutka? Nie, to chyba nie tak powinno wyglądać. Mam je gdzieś przyczepić? What else? Hmm. Co mam zrobić z tym zdjęciem? Oprawić je w ramkę? Raczej nie. Hmm.
Kurde, gdzie ja mogę je położyć? No tutaj to raczej wątpię. <clears throat> Gdzieś w jej pokoju. Jak ja mogę jej pokazać to zdjęcie? O.
Have you seen your Tio? You, you
Okej, jestem z powrotem. Już wiem, co mniej więcej zrobić. Otóż <clears throat> przejrzałem, jako że mapa w tej grze jest strasznie uboga, aż dziwię się, że w ogóle nie można było dać jakiejś legendy albo coś. Skorzystałem z mapy z neta. Wziąłem mapę z neta, która mi wytłumaczyła, gdzie co mniej więcej jest, bo jeszcze do końca się nie orientuję. Eee, poszedłem do pokoju Jovidy, bo jak się okazało, tamten pokój, w którym ja szukałem, to był pokój rodziców, a nie Jovidy. To trochę dziwne, ale okej. Dobra. I teraz co ja muszę zrobić? Powinienem ukryć zdjęcie w pokoju Jovidy, podłożyć dowody winy i w ten sposób wbroić je na śmierć winnych. Okej. Czego ja tu używałem? Eee, używałem na pewno... Co na strzałka? A, dobra. Eee, czego ja tu jeszcze używałem? Zapałki, latarka. Kłódki używałem. Chwileczkę, czego ja jeszcze używałem? Tak żeby...
seen your uncle?
Oj, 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 Jovida idzie, Jovida idzie, Jovida, Jovida idzie. O, w mordę. To wszystko?
Oh my God! How can he do this to me?
Wzięła zdjęcie i pobiegła wypłakać na balkon. Teraz jest w bardzo delikatnym stanie. Powinienem to wykorzystać na swoją korzyść.
Oh, why?
Na swoją korzyść, tak? Dobra. Biegniemy za nią. Co ona zrobi?
Why?
Na, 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 na. No dawaj, dawaj, idę za tobą. Śmiało, śmiało. W bardzo słabym stanie. Może to coś... Barierkę może trzeba rozwalić.
Oh, why?
Kurde. Nie?
Why? Oh, why?
O, barierka się świeci. Tym? Nie. O! <laughs> Nozowy? Naprawdę? O, mordę. I believe I can fly. Sweet God.
No to była dość lekka śmierć. Chyba najlżejsza ze wszystkich, jakie dotąd były.
It seems we found an obvious culprit in Miss Jovita Munez. The missing padlock from the cooler, the rat poison. It almost seems too convenient.
Why are you telling me this? It's not like we were close or anything.
Well, we have a motive, too. Pictures of you and Susan Myers and, how should we put it delicately, flagrante delicto. It seems your involvements with the staff are a little too tangled.
What? I knew nothing about this. You mean she did all this because I had a fling with Susan? Oh my God! What have I done?
Tom hasn't done anything. His indiscretions may have led to this, but he would never have put them up to it. There's no reason for it.
Look, this whole thing is a freaking mess, and I'm trying to put a cap on it. So both of you listen good. Jovita was stealing from the house. She poisoned Agnes because she was onto her. We'll ignore all the, uh, indiscretions in the report for the sake of your family.
Whatever it takes, Detective. We want to put this all behind us. I'll straighten Tom out, but I don't think I'll be able to save my campaign at this point. The press will have a field day.
Well, there's nothing I can do about that, Mister Wagner. But they won't get a story from me. I'm just trying to make a living. We'd finally managed to close the case, or so I thought. Seems like she had been behind every death so far in the house, except the butler. It kept bothering me. Could that really be an accident? Every path we took on the case left me uneasy. Then, right on time, a month later, it happened again. It looked like another suicide. It might have been me who pushed him over the edge. And for that, I am ashamed.
Okej. Umysł nie wytrzyma więcej, więc znowu będzie coś z kontrolą umysłu. A, to fajnie, fajnie. Okej. <clears throat> Teraz sprawdźmy, co my tu mamy, kogo my tu mamy do zabicia. Widziała zdjęcie i powie... A dobra, to już było. <clears throat> Dziś blisko mi do piekielnych bram, w tych komnatach, gdzie czuję się jak pan. Piekielnych bram. Bram, pan. What the fuck, dobra, chociaż mamy... <clears throat> Tam musimy przejść, gdzie potrzeba. Chociaż wiem, gdzie muszę iść, o tak. Au, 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 au. I tutaj? I, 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 i tutaj? Chyba tak, tutaj, tak? Klik. Oj, Toma teraz muszę zabić, tak? Okej. Seems great, tylko ja nie widzę tutaj nigdzie jego tego. Hmm. No i co? I po prostu mam taką informację i tyle. Cześć, Tom.
Oh, Lucius. Why? I don't understand. Why did she do it?
Co my tu mamy? <clears throat> Tom. E, wujek Tom pije od miesiąca. Wygląda na to, że naprawdę coś czuł do Jovidy. To mi przypomniało, że gdy sięgałem po aparat, zobaczyłem na stole mapę. Znalazłem komnatę. Musi tam być coś przydatnego. Aha. To. Tak? A może by tak połączyć to... Czekajcie, bo ja mam tą butelkę whisky z tym. O mój Boże, ciekawe co to będzie. No nie gadajcie, że aż tak szybko to rozwiążę. Dodałem nieco trutki, którą znalazłem w komnacie do whisky Toma. Co, muszę teraz jakoś to chyba podłożyć, nie? No to wychodzi. Tam daram, daram, dadam, dam. Hmm. To by się stary kończy jakoś ta whisky, czy jak? Czy nie? Hmm. No bo jakbyś wstawał gdzieś i szedł po to whisky, no to byłoby w sumie w miarę dobrze. Eee, dobra. Bo nawet nie mam pojęcia, czy ja mam ją gdzieś tutaj podłożyć, czy jak. Ha, ha, ha. Czy mam ją po prostu dać? Nie. Niemożliwe. Hmm. A na, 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 na. Co się stanie, jak mu ją po prostu dam?
Now.
Eee, to jest aż takie proste? Come on. No nie może być. Umieściłem butelkę zatrutej whisky w pobliżu Toma, nic nie zauważył. Come on, to już? Okej. Dobra, tylko teraz czekamy na rozwój wydarzeń. Opróżnij tą buteleczkę, kochaniutki. O mój Boże. O nie, o nie, o nie.
It's you. You did this! You little shit! You did it all! You.
Oh well, you died. Ale chyba tą butelkę to muszę zabrać, bo są odciski palców na niej. Mam rację? Nie? Okej.
Tom? It's me, Charles. Please open the door.
Chyba za późno trochę, Charles.
Oh, shit, no. Not this, no. Not this, no.
Mister Wagner, I'm at a loss for words.
You came to your own conclusions, Detective. Our family is suffering a great shame now. I have little hope after this. I want you and your men out of this house by nightfall. There's nothing more for you here. We'll take care of our own problems from now on.
Again, I'm really sorry for your loss. I'll say a prayer for you and your family, Mister Wagner. Forgive me, Father, for I have sinned. It has been, oh, I don't know, a long time since my last confession. There's a family. Their home is befallen by calamities. I can't explain. I've been trying to help, but I may have involved myself too far. I, I've been having nightmares, terrible scenes playing through my head, and this family, they are the players.
It sounds to me like this family needs help, my son. It sounds to me like the church should intervene.
O nie.
Twój ojciec zlecił ci zabójstwo. Informacje są w twoim notatniku. Oh well. O, Lucyferuś, właśnie, bo zagapiłem się. Cześć, tato. To dziwnie brzmi.
Hello, Lucius.
Hello, Satan. What's up?
You are doing well.
Okej.
But I do tire of these menial offerings. Maids, butlers, accountants, drunks. Don't you think it's time to up the stakes?
Mama, tata? Hmm?
Maybe make this a little more personal. There are some sneaky snakes in your fold, Lucius. You need to weed them out of the grass. Let me show you something else you can do to help on your journey. You have the ability to make people forget things. This can be very useful. What skill and promise you display. The higher the stakes, my son, the more power can be derived from the sacrifice.
O.
Look closer to your foe, Lucius. Do me proud.
Czyli teraz mamy umiejętność wymazywania wspomnień, tak? No, to fajnie, przyda się w sumie. Nie wiem jeszcze do czego, ale wiem, że się przyda. Jeżeli się zgubisz, skorzystaj z mapy. Pro tip, naprawdę. <clears throat> Pro tip. No już niczego mądrzejszego po prostu w życiu nie słyszałem, tylko jak się zgubisz, to skorzystaj z mapy. No po prostu... Po prostu powinni dostać medal za niektóre z podpowiedzi. Kit, że niektóre zagadki... Zagadki, no... O, no w zasadzie to zagadki. Niektóre są trudne, jak nie wiem, a niektóre są łatwe, jak... Proste jak budowa cepa. Przy niektórych siedziałem z dwie godziny, bo nie wiedziałem, co zrobić, a przy tej z tym whisky siedziałem ile? Pięć minut? Niecałe? Czy ile? Nawet nie wiem, nie liczyłem. What the hell? Tylko jedyne, co mi się nie podobało w tym zabójstwie, to to, że było ono praktycznie takie samo jak zabójstwo tej głównej naczelnej pokojówki. Chodzi mi o tą pokojówkę, co to jedzenie Jo-, Jovida jej tam przynosiła, ta trucizna do chleba, czy do owoców tam, no do jedzenia. To wyglądało tak samo, tylko z tą różnicą, że to się dodawało do whisky. Więc what the hell? What the hell?
Są oryginalniejsze sposoby na zabójstwo kogoś, a nie dodawanie trucizny, które było już dwa razy. Jeżeli będzie trzeci raz, no to... O Jezu, będzie tragedia. O, akurat gadałem i przeleciał loading. Jest git. Trawa jest po twojej za... po stronie za... twojej stronie zawsze, co? Nie doczytałem. Za wolno czytam. Hmm. Lucius wstał. No jaką mamy teraz porę roku? Nie popatrzyłem na miesiąc, ale widzę, że tu chyba jakaś wiosna. Dobra, kto teraz? Tom już był, okej. Dobra, dobra, tam. Dobra. Let's see what we've got. Gdy wygram, to nie papier przyniesiesz sam. Gdy zostaniesz pokonany, nożyczki weźmiesz w tany. Okej. Ale to już w następnym odcinku. W następnym odcinku dowiecie się, kogo tym razem mamy sprzątnąć. Albo po prostu oddać tacie, tacie... No tacie po prostu. <laughs> Musimy mu wysłać do niego kolejną duszę zabójstwa, który wygląda jak wypadek. I to był kolejny odcinek z Lucjusza, także dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych filmików i na razie!